Witam moi mili. Dzień dobry wszystkim. No, w tym nowym miejscu dostaję od mojego dziecka e, wskazówki. Mama, musisz znaleźć miejsce, gdzie jest lepsze oświetlenie, więc próbuję, więc próbuję. No i dzisiaj siedzę sobie tutaj na podłodze z Wami. Moi drodzy, kolejny live. E, bardzo dziękuję za wszystkie, za cały support od Was. E, bardzo mi się to podoba, co robię, ale bez Waszych wskazówek e, nie mogłabym się rozwijać. Więc jeśli po tym live'ie będziesz miał pytania, miała pytania, chciałabyś inaczej go widzieć, e, interesuje Cię coś innego, daj mi koniecznie znać. Dobrze? Ja na dzisiaj się przygotowałam dla Was troszeczkę, ale zacznę tak, jak sobie to zaplanowałam, od wypowiedzenia mojego kolejnego życzenia. A mam ich trochę, więc moim kolejnym życzeniem, moi drodzy, jest marzeniem napisać książkę. Napiszę sobie książkę i mam nadzieję, że ją wydam. Ogromna ilość egzemplarzy, ogromną ilość egzemplarzy sprzedam i że sprawię wszystkim troszkę przyjemności i pozwolę zajrzeć za kulisy tych, których tutaj nie odsłaniam, e, ponieważ zawsze trzeba coś zachować na później, prawda? E, słuchajcie, tytuł książki już mam, imię głównej bohaterki mam, więc ten projekt już się zaczął rodzić, no i zobaczymy. Puszczę fantazję e, zupełnie wolną, podeprę się moimi doświadczeniami <laughs> i słuchajcie, na pewno nie będzie to książka naukowa, żebyście się tutaj nie spodziewali. Nie, to będzie książka ja o życiu i jego pikanterii. Taki, taki właśnie mam, e, mam zamiar. E, słuchajcie, co Wam chciałam powiedzieć? Mm, kolejną, bo zaczniemy już e, dalej o tej mojej emigracji. E, Kolejny, poprzedni odcinek skończyłam na tym, że wypowiedziałam do uniwersum, że, że nie chcę być, nie chcę być w tym domu, w którym pracowałam i że jestem zła, wściekła na to, że zabrano mi moją drucianą laleczkę, która była zrobiona, jak pamiętacie, z korka po winie musującym. Więc w tym domu już jak gdyby zaczęło się dziać źle. Źle dla mnie, atmosfera była niemiła. Ja nie wiedziałam dlaczego. Pani domu ciągle coraz częściej była zamknięta w swoim pokoju, bardzo mało z niego wychodziła.
Bardzo, bardzo dziwna osoba, wtedy mi się tak wydawało. Nie wiedziałam w ogóle, o co chodzi, co, co się dzieje. Dzieci, dzieci zaczynały być rozwydrzone, ale no to wiemy też już, że nie dzieje się to bez przyczyny. No coś, coś musiało się tam dziać. Babcia coraz większy Alzheimer miała w tym domu, gdzie ja się tą rodziną opiekowałam. Z nią też nie było za dobrze, słuchajcie. Pan domu, który wychodził w ogóle jeszcze przed tym, zanim ja wstałam, a wstawałam o piątej rano, niby był lekarzem, ale wracał też bardzo, bardzo późno, więc to też było dla mnie wszystko, wszystko bardzo dziwne. Żyliśmy w tym domu jak gdyby wszyscy pod jednym dachem, a jakoś tak osobno. Ja akurat byłam tym łącznikiem, który mógł to wszystko obserwować i to życie takie osobno nie było mi obce, bo będąc w Polsce, w moim domu nie wyglądało to inaczej. Też, jak wiecie, rodzice nasi pracowali, ciągle ich nie było, my biegaliśmy na dworzu, akurat mi jeść dawała babcia i ona o mnie dbała, szłam do szkoły rano, wychodziłam ze swojego domu i późno, późno wieczorem dopiero do niego wracałam, kiedy do niego też wrócili rodzice, więc tutaj jak gdyby nie było dla mnie żadnego problemu, tylko ta praca, no ale przynajmniej miałam co robić. Jedno, co było dla mnie masakryczne, słuchajcie, to było hmm, tęsknota, tęsknota za przyjaciółmi. Za przyjaciółmi, ja widzę, że tutaj moja koleżanka Magda ogląda. E, pamiętasz na pewno nasze czasy. E, bardzo tęskniłam za nimi. To była grupa ludzi wokół mnie, którzy byli dla mnie wyjątkowi. Byliśmy inni, mieliśmy inne zainteresowania, przynajmniej w tej grupie bardzo dużo było ludzi, którzy marzyli o karierze muzyków, którzy dużo koncertowali, a my jako koleżanki mogłyśmy na te koncerty chodzić, mogłyśmy na tych koncertach uczestniczyć w tych ich, ich rozwoju i słuchajcie, tego mi brakowało. Brakowało mi tego stroju, e, którym też jakoś wyzywająco reprezentowaliśmy e, swoje bycie w tej Polsce. Wiecie, wielkie rozjaśnione włosy, e, czarny makijaż, skórzana kurtka. O, to było dla mnie coś, te rozmowy, wiecie, te imprezy, tańce do białego rana, od czasu do czasu alkohol, trochę marihuany, co było wtedy normalne. Brakowało mi tego bardzo, bo No bo brakowało, bo mając dwadzieścia lat wyjechać i zostawić wszystkich i znaleźć się w takim momencie, gdzie tylko dla ciebie jest ważna kasa. Więc oczywiście przeliczyłam wszystko, przeliczyłam, znowu wiedziałam, ile kasy mi potrzeba, jak długo jeszcze tam muszę zostać. No i stwierdziłam, że zarobię tą kasę i wracam, tak? W tej rodzinie, jak wiecie, był jeszcze pies. Z tym psem wychodziłam. I to był, jak gdyby ta rozmowa do mojej laleczki przejęła, mm, przejęły te spacery. Na tych spacerach mogłam rozmyślać, wychodziłam z psem, rozmyślałam, ale te myśli nie były wcale pozytywne, bo mm, rozmyślałam tam, że ja tutaj jestem. Nikt tak naprawdę mnie nie zna. Jeśli tu mnie się coś stanie, to nawet ci ludzie wokół nie wiedzą, że ja mieszkam czy pracuję u tych ludzi, gdzie pracuję, prawda? Słuchajcie, to była po prostu, wiecie, taka, docierała do mnie świadomość tego, co ja zrobiłam, że jestem w kraju, gdzie nie znam języka, nie znam drogi, do nikogo nie mogę zadzwonić, więc fajnie jest tym ludziom, u których ja pracuję, bo tak naprawdę nie mogę im nigdzie uciec, żeby mieć lepszą pracę, bo mm, nie mam jak. Nie mam telefonu, nie znam języka, nie wiem nawet o tym, że mogę pracować gdzie indziej. No bo taki, taki strach bycia za granicą. Czy ja tu w ogóle coś mogę? Wtedy wydawało mi się, że nie mogę nic. Mm. Więc to było bardzo, bardzo niefajne. Nawet na tych spacerach z psem, jak chodziłam, to tak bardzo nie znałam języka i tak wstydziłam się cokolwiek powiedzieć, żeby nie zrobić błędu, co u nas w Polsce jest tak jakby wpajane, że jeśli już zaczynasz mówić, to musisz mówić po prostu przynajmniej jak królowa holenderska i wtedy się odezwij. Słuchajcie, dla mnie nawet problemem było powiedzenie dzień dobry, bo powiedziano, powiedziano mi w tym domu, że jak idę z psem, to ludzie będą do mnie się odzywać i faktycznie tak było. Tylko że mm, oni powiedzieli, że słowo takie na dzień dobry to się mówi dach. No dach łatwe, prawda? Tak jak nasz dach domu, <laughs> więc łatwo mi to było zapamiętać. Ale wychodząc tam, ja się spotykałam z tym, że oni nie mówili do mnie dach, tylko mówili hello, hi, who is it? I to mnie wszystko bardzo peszyło, bo ja nie wiedziałam, czy ja mogę na to wszystko odpowiedzieć dach, bo co oni do mnie mówią, tak? Więc mm, jedyne, co tam było pozytywne, to przez te spacery ja zaczęłam być y, dla tubylców jak gdyby rozpoznawalna. W taki mały, drobnymi kroczkami do przodu zaczęłam być y, osobą, która była rozpoznawalna, że ona wychodzi z tym psem, a ten pies to jest tych i tych, więc Ludzie chcieli ze mną rozmawiać. Ja niestety nie mogłam do nich nic powiedzieć, bo też nie znam angielskiego, do tej pory go nie znam, ale przyrzekam, że się go kiedyś nauczę. <laughs> Słuchajcie, w międzyczasie umarła ta starsza pani, to babcia, która była w tym domu. Ja uczestniczyłam w pogrzebie jej i to było dla mnie bardzo wyjątkowe doświadczenie, ponieważ no, mając dwadzieścia lat nieczęsto uczestniczy się w takich uroczystościach i ona bardzo różniła się wtedy od uroczystości takich polskich. Nie było tam księdza, to był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi, trzeci gdzieś. Nie było tam księdza, była przepiękna trumna, która w ogóle tylko dla nas była widoczna na filmach amerykańskich. Mówili o tej osobie mm, ludzie, którzy byli jak gdyby no, z publiki, tak? Czyli kto chciał, mógł coś o niej powiedzieć. No i mm, pierwszy raz wtedy zobaczyłam, co na mnie zrobiło ogromne wrażenie, jak już był ten moment, kiedy trumna e, miała e, wchodzić w ziemię, bo to jeszcze były takie czasy, że tak się to robiło. Słuchajcie, to było takie, że nie było tej, tych gór piasku obok, do której my jesteśmy przyzwyczajeni. Ta trumna lśniła w słońcu, bo było ciepło, słuchajcie, i bardzo wolniutko obniżała się. Nie było tego ogrom, tej ogromnej walki z... Wiecie, u nas na linach się te trumny tak spuszczało, to było takie okropne, gdzie wszyscy stoją na tych, na tym piasku i to się rusza wszystko i, i gibocze, to było niefajnie. Tutaj był po prostu spokój. Trumna ładnie wjechała do, na swoje miejsce i od razu za nią em, zamknęła się jak gdyby ta dziura, bo dziura była przykryta e, gałęziami zielonymi i to po prostu, słuchajcie, dało mi takie, taki, taki spokój. Pomyślałam sobie, kurczę, jednak są rzeczy, które wydawało mi się, że tylko tak można zrobić, a jednak można zrobić to inaczej, co w odbiorze dla osób, które stoją nad tym grobem, które się żegnają z tą osobą, jest bardzo bardziej pozytywne, zdecydowanie bardziej pozytywne. Ta babcia już miała bardzo dużo lat i była schorowana, przeżyła piękne w ogóle życie. I to było dla mnie takie coś, że jednak pomimo tego, że nam się wydaje, że to tylko i tylko tak można, można coś zmienić, tak? Ale nie będę już długo o tym rozmawiała, bo co ja chciałam Wam powiedzieć? Na tym pogrzebie jednak zaczęli do mnie ludzie podchodzić i jakieś tam ze mną rozmawiać. Wtedy ktoś zaczął coś tłumaczyć, ja podałam komuś jakiś numer telefonu, no i pogrzeb się skończył i yy, tak to było.
A propos tej szkoły i tego, tego, tej nauki, na, nasza szkoła polska ni, niczego mnie za bardzo nie nauczyła, więc ym, dalej czułam się taka, hmm, jakby to powiedzieć, inna, bo wszyscy mówili tam w jakichś językach, niemiecki, angielski, francuski, a ja czułam się inna i zaczęłam łapać dół, i to straszny dół. I wiecie, to wszystko przychodzi wtedy z podwójną siłą, na pewno <laughs> ci, którzy takie coś przeżyli, wiedzą o tym. Wtedy zaczęły dźwięczeć mi w ogóle jakieś słowa z mojej szkoły, że, że tego nie umiesz, a to powinnaś dobrze, lepiej zrobić, a ta koleżanka to umie lepiej. I ja się przez to stałam taką przeciętną uczennicą, taką raczej, która, wiesz, przemyka się przez te klasy, a nie się stara, po prostu, żeby mieć jak najmniej tego kontaktu z nauczycielem. Okropne jeszcze było to, że nasi rodzice też, kurczę, przynajmniej moi rodzice, e, jakoś tak nie umieli mnie zdopingować, wiecie? W szkole mi powiedzieli, że jestem głupia, wracałam do domu, miałam wrażenie, że, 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 że też mi mówią, że jestem głupia, e, bo nie umiem pisać, a poza tym uczenie to jest się trudne, jest to trudno robić, a, a są ludzie, którzy są mądrzy, no ale po co ty to będziesz robić, bo przecież ty jesteś e, taka, jaka jesteś i to będzie dla ciebie trudne i to tyle czasu zajmuje. Jak gdyby chcieli dobrze, nie chcieli mnie męczyć, ale nie miałam jakiegoś takiego mm, podłoża, żeby chcieć nauczyć się czegoś, co mogę wykorzystać w przyszłości. E, jedyne, co się nauczyłam w Polsce, to bluźnić, e, <laughs> jak się człowiek wypowiada. E, bluźnisz wypowiadając swoje emocje, bluźnisz wypowiadając swój gniew, radość i tak dalej. No i bycie takim innym, takim yy, walczącym nie wiadomo z czym tak naprawdę. No i teraz w tej Holandii do niczego mi się te nauki nie przydały, bo ani nie mogłam żadnego żartu zrobić, ani nie mogłam sobie pobluźnić, bo po prostu tutaj bluźnierstwo nie jest miłe i nikt się z tego nie śmieje, więc po prostu czułam się, słuchajcie, jak skopany pies, tak? No i teraz słuchajcie, ee... <laughs> tak, żadnych Polaków nie było. Ja tutaj sobie, wiecie, napisałam, co chcę wam powiedzieć i mm, zastanawiam się, jak to powiedzieć. E, ponieważ ta tęsknota, ta, to, to mniemanie o sobie, że jestem głupia i się niczego nie nauczę, po prostu wtedy wprowadziło mnie w taki dół, że ja już chciałam wyjeżdżać, już zapomniałam o swoich celach, już zapomniałam o wszystkim. Ale jednak kiedy odpoczywałam i rano wstawałam, znowu miałam do tego siłę, więc to mnie trzymało. Słuchajcie, em, Pewnego dnia zadzwonił dzwonek do drzwi. Ja oczywiście jako ta e, pani, która w tym domu pracuje, <laughs> podeszłam do drzwi i otworzyłam je. Ja Wam mówiłam, że ja bardzo tęskniłam za ludźmi, których e, jako znajomych, przyjaciół miałam w Polsce, w moim wieku. Nasza paczka po prostu. Słuchajcie, i nie wiem, czy zwariowałam, czy już po prostu jestem tak zmęczona, że mam halucynacje, ale ja otworzyłam te drzwi i ja widzę moją koleżankę z Polski. Ja patrzę po prostu na nią i dalej, słuchajcie, nie wierzę w to, że to ona. Uśmiechnięta od ucha do ucha. Cześć, Ewa. <laughs> Słuchajcie, ja myślałam, że umrę. Ja już widziałam nawet kolor tej mojej pięknej trumny i cały ten pogrzeb, o którym Wam opowiadałam po stronie holenderskiej. Słuchajcie, okazało się, że to była moja koleżanka. Ona dzisiaj nas nie ogląda, ale mam nadzieję, że to zobaczy. E, przytuliła mnie, zaczęła do mnie terkotać tak jak to w Polsce i ja byłam po prostu w szoku. Dopiero później zauważyłam, że ona przyjechała z mężczyzną, dużo od niej mniejszym, z ogromnym bukietem kwiatów, słuchajcie, bo przepiękne kwiaty są w Holandii, a już jak bukiety się robi, to koniec. No ale tak, tęskniłam za znajomymi i w tym domu, jak, tak jak wam powiedziałam, w większej części czułam się prawie jak u siebie, bo tam wszyscy razem i każdy z osobna. Ale słuchajcie, jedna rzecz była wyjątkowo inna. Do mnie nikt nie przychodził, więc ta sytuacja, ja już tam byłam więcej niż trzy miesiące, wiem o tym, bo chciałam wracać, miałam ten bilet otwarty, ale on się skończył, więc ja nie mogłam wrócić, więc musiałam dalej pracować. E, słuchajcie, ja już chciałam wracać, ale mówię, muszę ją zaprosić, ale mówię, dobra, najpierw zapytam pani domu, czy mogę ich zaprosić do środka. Więc lecę taka szczęśliwa, jej pytam, czy ja mogę ich zaprosić do środka. Ona podchodzi ze mną do tych drzwi, bo dom był duży, więc to trochę trwało. I słuchajcie, tu mi opadła szczęka. Co ona robi? Ona ich ogląda, dosłownie tak jak w muzeum. I mówi do mojej koleżanki, że ona może wejść, a ten mężczyzna nie. I że ona może tylko dojść do mojego pokoju i nigdzie więcej. No więc wiecie, dla mnie to było normalne, że oni tacy są, więc ja ją zapraszam. Na co ten mężczyzna, widzę, że on do niej z tym bukietem kwiatów. Ona mu coś odpowiedziała, bo ja oczywiście nie wiem co. On spojrzał bardzo tak, no, hmm, nie umiem tego powiedzieć, ale to nie było miłe spojrzenie, niemniej jednak nie było upokarzające to spojrzenie. Odwrócił się i poszedł, usiadł w aucie razem z tym bukietem kwiatów, słuchajcie. Moja koleżanka weszła do mnie, porozmawiałyśmy chwilę mm, i wyszła. Wyszła, bo chciała jemu coś powiedzieć, okazało się, że to był jej chłopak.
I natychmiast do mnie wróciła i mówi do mnie tak: słuchaj, mój chłopak jest absolutnie obrażony. Powiedział, że ani chwili nie możesz zostać u tej rodziny, bo oni są po prostu niedobrzy dla ciebie. Oni cię wykorzystują i ty masz się spakować i jedziemy. Ja mówię do niej, ale dokąd my jedziemy? Co my będziemy? Będziesz u mnie na wakacjach, pobędziesz sobie trzy miesiące i wrócisz sobie najwyżej do Polski. I wiecie co, ja już wtedy byłam tak zmęczona tymi wszystkimi e, przeżyciami tam i tą tęsknotą, bo ona była ogromna e, za, za tym wszystkim, o czym Wam opowiadałam. E, ja się, słuchajcie, spakowałam w pięć minut i po prostu z nią odjechałam, mówiąc tej pani do widzenia. Dalszą historię opowiem Wam w kolejnym odcinku, bo myślę, że <laughs> na to potrzebuję troszkę więcej czasu, a nie chcę Was zanudzić dwoma historiami w jednym live'ie. Ale tak się właśnie stało. Po raz kolejny stało się coś, czego nie zaplanowałam. Faktycznie, wysłałam niby do uniwersum, że już tam nie chcę być. <laughs> Jak gdyby mnie bardzo szybko posłuchało. Więc taka była moja praca i moje przeżycia podczas pierwszego e, pobytu w Holandii na emigracji w celu absolutnie zarobienia pewnej kwoty na to, na co było mi to potrzebne. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się nie zanudziliście. Lajkujcie, możecie dzielić. Mam też swój kanał na YouTubie otworzyłam, żeby mieć jak największą... <laughs> Cześć Iwonka! Ono, od Ciebie komplement to już jest w ogóle. Żeby mieć jak największą szerzę, rzeszę słuchaczy. I wiecie co? Po prostu mam nadzieję, że coś się z tego zrobi, z tych moich live'ów, z tych, z tych moich opowieści. Ale tak jak to ja. Planu jeszcze na to nie mam. Na pewno uniwersum coś dla mnie szykuje. Całuję Was, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia i usłyszenia. Mua! Pa! Ci, co na emigracji, głowa do góry.